Po zamontowaniu pompy alfa jeden L, napełnieniu instalacji wodą i jej odpowietrzeniu, możesz ustawić pompę na właściwy tryb sterowania. Istnieją trzy różne ustawienia: ogrzewanie podłogowe, tryb grzejnikowy, ustawienie fabryczne oraz charakterystyka stała. Oto krótki poradnik, którego trybu sterowania należy użyć dla poszczególnych instalacji. Do dwururowych instalacji grzejnikowych z termostatycznymi zaworami grzejnikowymi należy wybrać tryb grzejnikowy. Do systemów ogrzewania podłogowego należy wybrać tryb ogrzewania podłogowego. Do systemów recyrkulacji ciepłej wody, jednorurowych instalacji grzejnikowych, pomp kotłowych w układach z automatycznym obejściem, systemów z ładowaniem zasobników ciepłej wody oraz wentylacji i klimatyzacji należy wybrać charakterystykę stałą. Systemy grzewcze cechują się również stosunkowo powolnym działaniem. Nie można określić optymalnych ustawień w ciągu pierwszych minut czy godzin. Oznacza to, że nie powinno się zmieniać ustawień pompy natychmiast po jej zamontowaniu.